Zapraszam na kolejną dawkę moich przypinek. Nie spodziewałam się, że będę musiała nagrać tyle części, żeby pokazać całą serię, bo zdecydowanie nie jest to ani pierwsza, ani ostatnia część. Dzisiaj pokażę Wam albo przypinki, które kupiłam sobie sama, albo parę, co dostałam w prezencie. Pierwsze z nich to są przypinki z przyjaciół. No i tutaj miałam set trzech, ale nie mam pojęcia, gdzie się zapodziała ta trzecia, więc pokażę Wam dzisiaj tylko dwie. Następnie mam taką przypinkę, którą kupiłam w Poznaniu. Kocham wyderki, więc musiałam ją kupić. Następnie mam taką przepiękną przypinkę z książką, którą dostałam od mojego chłopaka. Mam taki set i to jest set, uwaga, z Miniso. Ale jeszcze jak Miniso było w Polsce i jak było w Poznaniu. Znowu, to był set trzech przypinek, ale jedna mi się zgubiła, zostały tylko dwie. Następnie mam taką przypinkę Team Jezus, taką przypinkę Pedro Pascala, od której w ogóle mi odpadła emalia i musiałam ją sklejać, więc teraz jej raczej nie przyczepiam do niczego. Taka przypinka z pieskami, no i taka z obrazu Damy z perłą. Tą kupiłam na pewno w Lokach w Poznaniu.